Witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w tym miasteczku. Bardzo ładne miasteczko położone nad zatoką. Przyjechaliśmy do sklepu po pozwolenie wędkarskie. Bardzo miły sprzedawca. Super się z nim rozmawiało. Bardzo przyjazny. W sklepie są artykuły wędkarskie, można tak mówiłem, dostać pozwolenie. Ubrania do outdooru. Jest w pełni wyposażony sklep w artykuły wędkarskie. Polecam. Super obsługa. Pokażę Wam jeszcze, co kupiłem. Kupiłem sobie pozwolenie za dziesięć funtów, nie trzeba żadnego dodatkowego. Kupiłem dwie przynęty wahadłowe, mniejsza i większa. I kupiłem na te muszki, bo widzieliście, że mnie pogryzły strasznie. Takie spreje. Podobno, że i tak nie są skuteczne, że nic na nie nie jest skuteczne, ale lepsze niż nic. I lecimy dalej. Zatrzymaliśmy się jeszcze w sklepie po świeży chlebek na śniadanie. Pokażemy Wam później dokładną lokalizację tego miasteczka i pokażemy Wam dokładną lokalizację, gdzie stacjonujemy samochodem. Dokładną.
Poszłam do sklepu po chleb i mięso na obiad i chciałam sobie kupić piwo na wieczór, słuchajcie. No i pan mi nie sprzedał piwa, bo, i wcale nie dlatego, że nie miałam dowodu, bo mam dowód. Pan mi nie sprzedał piwa dlatego, że nie sprzedają alkoholu przed dziesiątą rano, a jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt.
O.
Także nie wiem, no, nie wiem, co będę dzisiaj piła.
No dobra ciekawostka. Powiem Wam trochę o pozwoleniu wędkarskim, które kupiłem. Zamknę szybę. Jeżeli chodzi o pozwolenie, obejmuje ono łowienie z brzegu lub z łodzi. My łodzi nie mamy, także będziemy łowić z brzegu. I jest tylko spinning lub łowienie na muchę. Mam zestaw na muchę i mam zestaw na spinning, ale będę łowił tylko na spinning. I obowiązuje do, na dwadzieścia cztery godziny, do, czyli w sumie już mamy dziesięć godzin z głowy, ale obowiązuje do północy dzisiejszego dnia. Opowiem Wam o łowieniu łososia w Szkocji, bo prawo jest takie, że jeżeli się łowi łososia, to należy go zwrócić naturze, czyli nie można go zabić, a nawet jeżeli zostanie uszkodzony na tyle, że zdechnie podczas łowienia, to i tak należy go oddać naturze, czyli wypuścić z powrotem, dlatego że jest masa organizmów, które się żywi na tym, na, na, po prostu na łososiu. I tak samo on użyźnia wodę i glebę. Także takie, taka ciekawostka.
Ciekawostka dla ciekawskich.
Tak jest.
Nie znaleźliśmy mikrofonu w tym miasteczku, także poszedł, poszła rzeźba. Kawałek gąbki, dwie trytytki, testowane było, działa wyśmienicie.
Jeżeli coś jest głupie, ale działa, to znaczy, że nie jest głupie.
I jest mądre, tak, mamy to. Tam wam pokażę, mamy fajny las. Na pewno się tam wybiorę. Jest wiatr, a nowy mikrofon spełnia swoje zadanie. Przeparkowaliśmy trochę samochód. Adam nas opuścił. Pojechał w stronę Londynu, ale niedługo do nas wróci. Pozwolenia mam, także zbieram się na ryby. Pokażę wam, już trochę przygotowałem sprzętu. Elka sobie odpoczywa na słońcu, opala się. A tu mamy sprzęt. Przygotowałem sobie dwie wędki. Jedną to już widzieliście na filmiku z makreli, a tu jest druga. Jedna jest do ciężkiego spinningu, druga jest do lżejszego spinningu. Dobra, potencjalnie, co my tutaj możemy tutaj znaleźć w tych wodach? Jest tutaj łosoś, tylko z łososiem to, tak jak wam mówiłem, są inne prawa. Jest tutaj troć jeziorowa, troć wędrowna i pstrąg. Ja sobie wejdę do wody, żebym miał lepszy zasięg z przynętą i będę wymieniał wędki. Raz jedna, raz druga i zobaczymy, co się będzie działo. Jeszcze co do żyłek, na obydwu kołowrotkach mam fluorokarbon, także jest niewidoczny dla ryb. Przynęty tylko kilka. Mepsa, najskuteczniejszy moim zdaniem. Woblerek, dwie wahadłówki, to jest, to już jest dojechana. To będzie później na makrele. A tu założyłem wahadłówkę Tobi. Ile ona ma gram? osiemnaście gram. No i zaczynamy. Dobra, podginam haki. Graty mam na sobie. Także lecę. Pokaż moją piękną opaleniznę.
Opalenizna pierwsza klasa.
I nogi ściachane.
I ściachane nogi.
Ale będzie dobrze, bo będę stał do kolan, to przynajmniej te muszki mi nie dolecą. I nie będą mnie gryzły.
No, zobaczymy jeszcze. Chciałam wam pokazać zabawki Karola. Nie znam się na nich, więc nie będę nic mówić. Po prostu. Ładne, nie? Kolorowe.
O to mi chodziło, taka pora. Atakuję dalej. A ja wam coś powiem na temat sprzętu, bo na pewno jesteście ciekawi, niektórzy przynajmniej z was. Ten spinning już znacie. To jest do łowienia na wodzie słonej. Czym on się różni od normalnego do łowienia na wodzie słodkiej? No tym, że jest bardziej uszczelniony i jest wypełniony smarem, dlatego mechanizm nie jest tak narażony na e, działanie słonej wody, czyli, ko czyli korozję, tak. A z kolei ten jest lżejszy i do wody słodkiej. Wędka to jest Dragon H M sześćdziesiąt dziewięć Trout. To jest wędka do połowu pstrągów. I Ryobi Zauber. Bardzo dobry kołowrotek. Bardzo wytrzymały. Wędka dwa pięćdziesiąt pięć, siedem do dwudziestu pięciu gram. Dobra, pokażę wam przywieszkę. Wahadłówka, którą kupiłem dzisiaj. Ogień.
Ryby nam się obudziły.
Karol wystrzelił jak z procy.
Zerwał się na równe nogi. Idzie próbować dalej, bo do tej pory jeszcze nic nie złowiliśmy. Tu jest tak pięknie i tak spokojnie, że aż naprawdę ciężko w to uwierzyć. Totalny relaks, szok. I wiecie co? Jeżeli to jest van life, to ja chcę tak już zawsze. Posiedzicie ze mną na kamieniu? Z widokiem? No, słyszę rybę. Karol jest z drugiej strony, bo tutaj nic nie złapał. A ja tu przed chwilą widziałam, coś skoczyło do góry. Powiem wam, że jeżeli tutaj przyjedziecie z naszego polecenia, to na pewno się nie zawiedziecie. Miejsce jest fantastyczne. Jest jednak trochę głośno od tej drogi w dzień, bo jest ruch, ale jest środek tygodnia, więc myślę, że i tak jest całkiem przyzwoicie. Nie ma turystów. Nikt się dzisiaj tutaj nie zatrzymał nawet na chwilę, żeby zobaczyć, co to jest w ogóle za miejsce. A jak widzicie, jest no sztos po prostu. Ciężko uwierzyć, naprawdę. Ja mogłam tutaj zostać jeszcze kilka dni, ale trochę przed nami.
Także nie ma co siedzieć, ale będziemy to wspominać naprawdę wyjątkowo. To jest magiczne miejsce, bardzo, bardzo polecamy, żebyście tutaj przyjechali. Kochanie, ja tutaj słyszałam rybę. O, tam była.
O?
Tam była ryba.
Tak?
No.
Duża?
Nie wiem.
Duży był plask?
Nie.
No właśnie.
Taka jak te makrelki. Mniej więcej.
Wiesz, ja patrzę jak ten. Kurwa, tu gdzieś ryba nie spławia, nie żałuję w ogóle. Coś mi się tu nie podoba. Wykonałem tysiące rzutów różnymi przynętami na różne odległości. Widziałem tylko dwa spławy ryb. Jedyne co widać takie małe kropeczki to jest taka tutaj mała ławica takich kilkucentymetrowych rybek. Na całym jeziorze nic większego się nie spławia.
Drobne nogi. Siedzę tam sobie, o, na fotelu. Tak, z widokiem. A Karol mi się drze, że złowił rybę. No w końcu, cytując mój pierwszy film, mówi, że idzie. Także zaraz zobaczymy. Dobra, mówi, że miał małego pstrąga i że go wypuścił. E, no trudno, ja tutaj się przeniosę bliżej z fotelem i będę czatować.
Jest pierwszy pstrąg. Pierwszy, drugi. Pamiętajcie, żeby zmoczyć rękę, jeżeli chcecie ryby wypuścić z powrotem do wody.
A czemu?
Dlatego, że zostanie na jej śluz na twoich rękach, jeżeli masz suchą.
Mhm. Ciekawe.
Zaraz wam go pokażę.
Malutka.
Dobra.
Akurat nagrałam to. <laughs>
O! Dobrze nie na kamienie.
No. Dobrze, że zobaczyliście.
Dobrze, że zobaczyliście. Lecimy dalej. Niech przyprowadzi mi tu swoją mamę.
Słuchajcie, strasznie trudne łowisko. Omachałem się tysiące razy różnym kalibrem i w sumie wydłubałem dwa pstrągi, z których jestem bardzo zadowolony, bo to była super walka, mimo tego, że były bardzo małe. Także jutro poszukam jakiejś rzeki. A zaraz wam pokażę, na co złapałem pstrągi dwa. A poza tym muszki już mnie chcą zjeść, także nie chcę cierpieć później. Dlatego tyle na dzisiaj. Przynęta okazała się najlepsza. Mepps dwójeczka, srebrny kropkowany. Następny dzień. My się powoli zbieramy z tej miejscówki. Jeżeli chodzi o ryby, to widzieliście, jak wyszło. No ale tak, tak jest z rybami. Nieraz się wraca o pustych rękach. Także i tak nie mam co narzekać. A ja idę zobaczyć, co kryje ten las. Zaraz wam pokażę. A później jak wrócę, pokażę wam dokładną lokalizację. Trafiłem taki młody lasek. Tam jest taka starsza część z większymi drzewami. Tu płynie strumień. Ale grzybów brak. Chodzę jakieś piętnaście minut. Wiem, że to mało. Ale no jest za sucho. Tu jest taka przerwa w drzewach. A ja wbijam się tam głębiej w ten zagajnik brzoskowy. Kolejny na swojej drodze. I słychać strumień. Idę tam. Jest strumyczek. A idę do starego lasu. Te drzewa są przeogromne. Piękny widok. Zobaczcie na to drzewo. Ale grzybów nie ma. Wracam do auta. Dobra, ja wracam powoli do samochodu, już jestem blisko. I powiem wam o jednej rzeczy, bo czasami miałem wyrzuty sumienia, że zostawiam Elkę samą, a sam idę w dzicz. Sytuacja wygląda tak, że najczęściej mam ze sobą krótkofalówki. Ona ma jedną włączoną, ja drugą. I w razie gdyby coś chciała, one mają zasięg pięć kilometrów, a dalej nigdy nie idę, to możemy wezwać. Ale jeszcze jedna kwestia, że w razie gdyby coś mi się stało, ona ma na tablecie moją dokładną lokalizację i nawet to działa w trybie offline. Także gdybym długo nie wracał, to może mnie dziewczyna ewentualnie znaleźć albo wezwać kogoś, żeby mnie znalazł i pokazać, gdzie jestem. Także tak to rozwiązaliśmy. Ja wracam do samochodu. Widzimy się na podsumowaniu lokalizacji. Pokażę wam teraz, gdzie jesteśmy. Jesteśmy nad Loch Eck. Wcześniej byliśmy tutaj, na tej zatoce morskiej. I tu jest ten parking dokładnie. Jeżeli chodzi o satelitarne zdjęcia, to pokażę wam ten mały półwysep.
Może słabo widać, ale to jest po prostu kilka drzew i taki mały wystający punkcik. Półwyspem w sumie nie można tego nazwać, ale, ale tak to wygląda. Dobra, wracając do map. Jeżeli chodzi o pozwolenie wędkarskie, musieliśmy jechać do Dunoon. Dunoon? Nie wiem, jak się to wymawia. Szkockie nazwy są dla mnie dosyć trudne do prawidłowej wypowiedzi. Dobra, tutaj macie nazwę i lokalizację sklepu. Na zdrowie. <laughs> siedemnaście kilometrów, dwadzieścia minut drogi samochodem od naszego miejsca. Tutaj są tak samo restauracje, są sklepy spożywcze, można się we wszystko zaopatrzyć. No i dobra, my się zbieramy, a po drodze pokażemy Wam magiczne miejsce. Zobaczcie te góry przykryte mgłą. Na razie, do następnego odcinka.